Rzadko kto wie, gdzie znajdują się Kujawy w Polsce i okazuje się, że najwięcej Polaków nie wie, gdzie są Kujawy. Wszyscy wiedzą, gdzie są Kaszuby, a nie wiedzą, gdzie są Kujawy. I dlatego dzisiaj postaramy się przygotować, moi drodzy, śledzie po kujawsku. Do tego będziemy potrzebowali śledzie, jabłka, cytryny, paprykę, majeranek, może być koperek albo pietruszka, troszeczkę koncentratu pomidorowego, pieprz, cukier. Ale cała tajemnica tkwi tak naprawdę w tych śledziach, moi drodzy. Ja sobie tutaj w międzyczasie patroszę te jabłka, żeby zrobić z nich mus. Cała tajemnica tkwi w śledziach. Otóż śledzie przygotowujemy w ten sposób, że wkładamy do zimnej wody, wypłukujemy z soli i zostawiamy na noc. Następnego dnia rano zalewamy je mlekiem na 2 godziny i dopiero wtedy będziemy mogli z nich robić właśnie te kujawskie śledzie. Dlatego w pierwszej kolejności postaram się wypatroszyć z gniazd nasiennych jabłka i wycisnąć sok z cytryny i pokażę, jak się przygotowuje właśnie taki mus. Tak więc do garnka na olej wrzucamy pokrojone nasze jabłka bez gniazd nasiennych. Dosypujemy troszeczkę cukru, troszeczkę pieprzu. Dodajemy naszą pietruszkę albo koperek. Troszeczkę przykręcę, żeby tutaj było na mniejszym ogniu. Do tego dodajemy paczkę majeranku, troszeczkę słodkiej papryki, 2 albo 3 łyżki koncentratu i na samo zakończenie wyciskamy sok z 3 cytryn.
I tak sobie dusimy nasz mus przez jakieś 10 minut. No aż właśnie z tego wszystkiego zrobi się taki dobry mus, który jest tajemnicą właśnie Kujaw. Mus nam się robi. Papka nam się już zrobiła. To można przybliżyć, zobaczyć. Bardzo fajnie te jabłka się rozłożyły. I teraz te śledzie po kujawsku możemy robić na dwa sposoby. Po pierwsze czekamy, aż ta papka sobie wyschnie. Nie, przepraszam, nie wyschnie, tylko stygnie. Aż ostygnie. I możemy śledzie pokroić na mniejsze kawałki, położyć na talerzu i przykryć tą papką. Albo równie dobrze możemy poczekać, aż ta papka wyschnie, wpakować do słoików razem z tą papką te śledzie i następnie wkładamy do lodówki i w ten sposób mamy wspaniale przygotowane śledzie po kujawsku.